Dzięki, Jarku, dzięki wszystkim. E, Witam serdecznie, mam na imię Darek, jestem alkoholikiem. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. E, Dziękuję za zaproszenie. E, Właśnie moja droga w trzeźwym życiu, więc chyba nie będę się za bardzo koncentrował na tym, jak to było kiedyś, e, gdy alkohol był w mojej ręce praktycznie pewnie co drugiej godzinie każdego dnia pod koniec już, jeżeli nie co częściej. Wspomnę tylko, że był to kiepski czas, teraz jak na niego patrzę, cały czas jeszcze gdzieś czuję jakiś wstyd za to, jak się zachowywałem. Nie wszystkie sprawy udało mi się załatwić, więc to trwa, ale był to czas dosyć sztuczny. Ja, było, ja zachowywałem się sztucznie. Dużo też ludzi skrzywdziłem w międzyczasie, siebie też skrzywdziłem. No, pod sam koniec doszedłem do punktu, w którym alkohol był już nieodłączną częścią mojego życia. O ile wcześniej potrafiłem w jakiś sposób kontrolować to picie różnymi sposobami, wiecie, za to zmieniałem towarzystwo, albo trunki zmieniałem, albo jakieś hobby znalazłem, sport nawet, szukałem kariery. Za każdym razem wkręcałem się w coś i to pozwalało mi wyjść z tego picia, ale pod sam koniec już nic nie potrafiłem znaleźć. I każdego dnia wracając do domu wieczorem z pracy, nie potrafiłem nie wejść do, do jakiegoś sklepu monopolowego, żeby, żeby coś kupić. To już po prostu wzięło nade mną siłę. Ja nie mogłem znaleźć w sobie takiej siły, jaką jeszcze może gdzieś wcześniej łudziłem się, że mam. No to już klamka zapadła i, i w zasadzie dowodem tego, że nie mogłem znaleźć takiej siły, było to, że zadzwoniłem po pomoc. Zadzwoniłem do kolegi, który kiedyś, wiele tygodni wcześniej powiedział mi, że żebym coś ze sobą zrobił, bo on nie może na mnie patrzeć tak, jak, tak jak moje życie wygląda. Dał mi taką karteczkę tutaj lokalnych naszych meetingów w Dublinie. Bardzo sympatyczny kolega, ale jak wyszedł z, z mojego mieszkania właśnie, trzymając tą kartkę w ręce, a zgotowałem się ze złości. Jak on może mi mówić, co ja mam ze sobą zrobić? To była moja gotowość wtedy. Jak on może wiedzieć lepiej ode mnie, co jest dla mnie dobre.
Nie potrafiłem sobie tego w moim analitycznym umyśle połączyć. Jak to jest w ogóle coś, coś takiego możliwe? No a jednak, tak właśnie mówię, parę tygodni później to właśnie do niego zadzwoniłem, gdyby nie chciał, gdyby nie miał chęci podprowadzić mnie pod meeting anonimowych alkoholików. To miał być mój pierwszy meeting. On był niesamowicie zadowolony, mi się aż głos trząsł. Byłem tak zdenerwowany, bałem się. Dla mnie to było pewnego rodzaju upokorzenie. No, miałem wysokie jakieś mniemanie o sobie i nagle dzwonię do kogoś po pomoc. Zupełnie jakoś tak to nie, nie było dla mnie łatwe i cieszę się, dziękuję Bogu za, za to, że udało mi się znaleźć siłę wówczas, że ten rozum w głowie mi się znalazł tamtego dnia. On był zadowolony, podprowadził mnie pod ten pierwszy meeting. Też dzięki Bogu, bo gdyby nie on, to bym na pewno tam nie wyszedł. Jeszcze w trakcie, jak mnie podprowadzał, pamiętam, że zastanawiałem się, co by tu powiedzieć, co by mu tu powiedzieć, żeby jednak nie iść na ten meeting. Już no, pamiętam, że myślałem, może powiem mu, że brzuch mnie boli, czy coś takiego. Wiecie, no to już mniej więcej w takich kategoriach ja wtedy myślałem. Więc jak można z takim, z taką głową rozwiązać problemy, w których się, się tkwi po uszy. No więc podprowadził mnie pod ten meeting, wszedłem, wszyscy się spojrzeli na mnie. Najgorsza sytuacja, jaką sobie mogłem wyobrazić. Jak dla mnie komfortowo byłoby, gdybym przyszedł wcześniej, pierwszy pewnie, powoli ludzie się schodzą, poznaję ich. I było zupełnie odwrotnie, wszyscy się na mnie spojrzeli. Krew mnie od razu zalała, jak to się wydarzyło. Siadłem i coś, i coś fajnego się zaczęło wydarzać. Ktoś mnie poklepał, witaj, fajnie, że jesteś z nami, bo to była taka przerwa, bo to długi meeting był. Ktoś tam mnie poczęstował herbatą, ktoś jeszcze inny ze mną porozmawiał. Zwykle w takich spotkaniach, gdzie było wiele ludzi, stałem jak kołek pod ścianą, nie wiedziałem, co ze sobą zrobić i trzeba było sięgnąć po alkohol, żeby zabić niezręczność tej sytuacji. A tu taki właśnie cud, nie? Nie było alkoholu, była herbata i ludzie sami do mnie podeszli. Jakieś takie tematy się pojawiły znikąd, gdzie wcześniej to musiałbym myśleć, o czym tu porozmawiać i jakiś scenariusz ułożyć, żeby nie wyszedł na takiego darka, y, nudziarza i y, jakiegoś takiego lelum polelum. Więc całkiem fajnie to się potoczyło, no ale nie na tyle fajnie, widzicie, bo minęło parę dni później po tym meetingu. Ja już zacząłem myśleć znowu starymi sposobami, że ja sobie poradzę. Ze mną fajnie tam było, za ciężko mi było wrócić. Zbyt duży stres był to dla mnie, patrzeć w pas ludzi, których nie znam, to ponad dwadzieścia osób. Olbrzymi stres. Ja zwykle się izolowałem cały czas.
E, więc było to dla mnie trudne, ale e, ktoś zadzwonił do mnie po tym pierwszym meetingu. E, pierwsze skojarzenie, już bałem się, że chcą mnie nagabywać, żebym tam koniecznie wrócił, że muszę tam być. E, więc obiecałem mu, że okej, przyjdę. No jak już obiecałem, to głupio mi było wyjść na jakąś osobę, która obiecuje i, i nie przychodzi, więc pomyślałem, no dobra, przyjdę jeszcze raz, ale już nie wrócę później. E, ale ten drugi raz już wystarczył do tego, żebym nawet nie musiał nikt do mnie dzwonić, żebym znalazł swoje miejsce tam. I tak w sumie zaczęła się, tak w sumie wyglądał początek mojej drogi. Przychodziłem na meetingi, kombinowałem jeszcze, bo też nie byłem pewny, czy jestem alkoholikiem, może jestem D D A-owcem, czyli dzieckiem rodzin jakichś dysfunkcyjnych czy alkoholicznych. Chodziłem jeszcze na takie meetingi, chodziłem jeszcze na Alanon. W zasadzie to każdego dnia chodziłem na coś, co chciałem rozwiązać swoje życie w ciągu, wiecie, jak najszybszego czasu, jaki się dało. No teraz wiele lat minęło, więc trochę się śmieję z tego, bo to tak nie wygląda w ogóle. Ale te meetingi dawały mi jakąś taką siłę, nadzieję i, i chyba jakoś tak było, że jakieś słowa gdzieś, gdzieś we mnie się zaczęły układać, gdzieś może na sercu zaczęły coś dotykać tam. Różne sytuacje doświadczyłem, no to ktoś płakał, ktoś o trudnych sytuacjach mówił, ktoś, i to nie jeden mówił o rzeczach, których nawet po alkoholu z, trud-, z trudem by mi było się podzielić takimi rzeczami. Jakiegoś rodzaju szacunek zaczął we mnie się budować. Potem przychodzili kolejni, tacy jak ja, okazuje się. Czyli już zaczęło się we mnie budować takie mniemanie, że aha, czyli to nie jest taka jakaś klika, która chce tu e, przyciągnąć e, ludzi i, i ewangelizować ich. E, Bo bardzo szybko się pojawili ludzie w tej samej sytuacji, w jakiej ja byłem na przykład miesiąc wcześniej, jak pierwszy raz trafiłem na meeting. Więc y, zacząłem to troszkę obserwować nagle z drugiej strony. Nie, niespodziewanie znalazłem się na drugiej stronie. I z tymi ludźmi rozmawiałem też, pamiętam, których nie znałem zupełnie i też zacząłem jakoś chyba przełamywać y, jakąś, jakiś taki dystans, jaki miałem do ludzi. Ja naprawdę bałem się ludzi, głównie w domu piłem. Jak byłem już mocno nabzdręgolony, to wtedy faktycznie mogłem gdzieś iść i z nimi się bawić, ale na trzeźwo moje życie wyglądało kiepsko. Ale no tak, tak sobie zapełniłem grafik tymi meetingami, różnymi jakimiś kursami. Powiem wam jeszcze, E, Jakieś zainteresowania do śpiewu we mnie odbyły, jakieś muzyczne. To się zapisałem tu na kurs, tam na coś. Non stop to trwało, trwało to tak to może cztery miesiące, chyba taki miesiąc miodowy to był w cudzysłowie, jak czasami się w A A mówi się. No i po tych czterech miesiącach ta bateria, na której leciałem, takiego pracoholizmu, nazwijmy to, wyczerpała się i przywaliłem no niemalże głową o ziemię, bo cały ten, cały ten miód taki, taki tego czegoś fajnego, to jest trzeźwości, to całe fajne paliwo totalnie się skończyło i zacząłem doświadczać takiej olbrzymiej pustki, takiej, wiecie, takiego stanu, który myślę, że zdarza mi się bardzo wielokrotnie w czasach, gdy piłem, ale nie pozwoliłem sobie go doświadczyć na trzeźwo, bo za każdym razem, jak tu sięgałem go coraz bliżej, to zawsze znalazłem wymówkę, żeby iść kupić, nawalić się gdzieś, nie wiem, nawet zapalić coś, bo to też różne uzależnienia krzyżowe miałem. Leki też były w tym, czyli zawsze jakiś sposób ucieczki, ale żeby przeżyć na trzeźwo, no to nie było, powiem szczerze, wpisane w moim, mojej biografii. No i tutaj po czterech miesiącach trzeźwości, dzięki A A, dane mi było przeżyć te momenty na trzeźwo, takiej pustki, beznadziei. Na pewno dałem się moim współbratymcom wtedy we znaki jako osoba, która niesamowicie potrafiła narzekać na siebie, na innych, być może też i na A A. Byłem już wtedy na programie na samym początku. Nie potrafiłem połączyć wielu rzeczy. Te kroki były czytane, ja nie za bardzo rozumiałem, o co chodzi. Bardzo rozumiem nowicjuszy teraz, jak mogą się czuć. Dużo mi to czasu zajęło, żeby te wszystkie kropki mogło, można było połączyć w jakiś sposób. I tak w sumie głównie dzięki właśnie wspólnocie udało mi się przeżyć ten kryzys. Ona chyba trwa, trwa jakiś miesiąc. Powoli potem okazało się, że tej, po tej, tej ciemnej doliny tak naprawdę potrafi, potrafi dojrzeć słońce tylko po jakimś czasie. I, i to dane mi, mi było odkryć, wejść w, wejść w taki zakręt, który nigdy mi wcześniej nie było dane odkryć. Odkryć e, życie, nie? Dotknąć tej ziemi, od której zawsze uciekałem, żeby bujać w obłokach gdzieś tam. E, więc moja droga trzeźwości, no teraz już mam chyba dziewięć, chyba dziewięć chyba lat, pięć, coś takiego. E, więc przeszła przez różne, różne etapy. Nie będę już tak opowiadał po kolei. Powiem, że była, była też w tym terapia, była też w tym, był też i drugi sponsor, był trzeci, czwarty sponsor. I po prostu tak jakoś dane mi było, starałem się otwierać na to, co ludzie mi, mi dają. Próbowałem też uczyć się czytać z serca, co jest mi w danym momencie potrzebne. I I coraz bardziej otwierać się i słuchać ludzi, co mówią. Na przykład, że ktoś powie mi, że może zrobiłbyś to tak. Ja to w tym nietrzeźwym życiu, jeżeli ktoś mi mówi, że mógłbym zrobić coś inaczej, ja to odbierałem zawsze jako atak, serducho trzykrotnie szybciej zaczęło bić, pot zalewa mnie pewnie i krew i szukałem tylko sposobu, jakby się na tej osobie odbić. Już nawet nie byłem w stanie słuchać, co on mi mówi, nie? A mogłoby mnie uratować kupę czasu, to co ta osoba powiedziała. No to w trzeźwości już takiej, no nazwijmy to krokowej, dane mi było słuchać się w głos tych ludzi, którzy mi mówią. Okazało się, że to w ogóle nie jest atak. Praktycznie w przeważającej liczbie przypadków okazało się, że ludzie naprawdę chcieli mi pokazać, że oni spróbowali jakoś inaczej i im coś wyszło. Czemu ja bym tego nie spróbował? Od jakichś instrukcji użycia pralki, czegoś związanego z autem, rowerem. Chyba każdego dnia coś takiego miałem. E, Zacząłem odkrywać właśnie świat, gdzie ktoś może mi powiedzieć, ktoś może mi pomóc, nie? To wydawałoby się takie łatwo. Przyszedłem do A A, poprosiłem kogoś o pomoc, on mi powiedział. A tu okazało się, że ta, ten taki pierwszy krok, gdzie ja nie mam siły, żeby sobie z czymś poradzić, praktycznie się przewija bardzo często, nie? Niemalże każdego dnia z jakąś tam rzeczą. Nie mam wiedzy może w jakimś tam przypadku, w innym nie mam siły, bo może nie mam, nie mam takiej siły, nie jestem szybki w innym przypadku. I zawsze to oznacza, że ja nie jestem sam, nie? Że jest ktoś. Ja na przykład w pracy mam ludzi i też mi dzisiaj taka osoba powiedziała coś, że takie słowo angielskie, że mówią, że to inaczej się mówi. I od razu mi się przypomniało, jak kiedyś reagowałem. Zareagowałem to jako taki, wiecie, no, policzek. A to nic z tym wspólnego nie było. No. Powiedziałem to, podziękowałem i faktycznie kobieta miała rację, bo używałem tego słowa, jak potem sobie zdałem sprawę, od długiego czasu i mogli mnie inni inaczej odebrać. Nie? A skoro inni mogli mnie inaczej odebrać, to może też w jakiś sposób odpowiedzieli, co mogło uruchomić moje urazy. Tu kolejna rzecz właśnie, urazy, nie? Rzecz, która w trzeźwości rozpracowałem na wszystkie, pewnie znając, znając życie, <laughs> pewnie nie na wszystkie sposoby, ale już na dużo sposobów udało mi się to rozpracować i to jest, wiecie, uraza to jest, jakby to powiedzieć, to jest pewnego rodzaju moje hobby. Dzieje, odbywa się to we mnie, w mojej głowie bezwiednie, niejednokrotnie. Nawet taki przykład mogę wam dać sprzed paru tygodni czy miesięcy. Mówiłem to może już komuś tutaj, co jest. Myję naczynia w kuchni, za ścianą jest sąsiadka i słyszę, że, że chyba właśnie przyszła do domu, być może chodzi za ścianą Dlaczego pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, była to, że ona przyszła tam do tego takiego zakamarka, który oddziela moją kuchnię od, od tej jego, jej zakamarka za ścianą, że weszła tam po to, żeby mnie podsłuchiwać. Dlaczego taka myśl weszła? Drugie, co jest najlepsze, dlaczego ja uwierzyłem w to? To jest jeszcze lepsze. No piękne jest to, że zauważyłem to, co się we mnie zaczęło dziać, jak, jak zaczynam działać. Trochę się w zasadzie uśmiałem, ale niejednokrotnie wchodzę w te tematy takie, z którymi żyłem większość mojego życia, wchodzę jak w masło. Wiecie, nie da się tego zupełnie e, tego pozbyć. Ktoś zrobił jakiś grymas twarzy i już od razu pewnie jakieś skojarzenie może z przeszłości czy coś. I już od razu to odbieram jako atak, jako kpinę. E, więc urażą mnie bardzo, urażę bardzo mnie łatwo. Dzięki, dzięki wspólnocie jest coś takiego fajnego jak program. Jest program, który w zasadzie pokazuje, co można zrobić z tym, nie? Żeby, żeby sobie poradzić. Nie jest to za pstryknięciem palca coś, bo zajęło mi to wiele lat i tutaj taka wiadomość dla osób takich jak ja. Ja myślałem, że to odejdzie dosyć szybko, może dwa, trzy lata. No to wciąż trwa w moim przypadku. Wciąż trwa i e, e, czasami jak jest dzień słabszy, e, kompletnie czuję się bezsilny w takich sytuacjach. Na pewno dobrze wtedy porozmawiać z kimś. I to znowu kolejne narzędzie z kroków, nie? Chociażby nawet krok piąty, gdzie można się podzielić z kimś, co we mnie tkwi, z drugim alkoholikiem. Bardzo dobrze z drugim alkoholikiem, bo na pewno był w takiej sytuacji jak ja, a okazuje się często, że był. I ten szalony umysł jest bardzo taki dobrze zrozumiały dla niego. Jest dużo łatwiej, nawet nie musi mi nic mówić, zrób to i tam, nie, nie musi nic mówić. Ja podzieliłem się i często jest takie coś, co nie wymaga żadnego słowa, takie poczucie, że się rozumiemy. Nie musimy mieć żadnych słów. Coś niesamowitego. I to już samo tak jakby to ciśnienie puszcza z tego wszystkiego. W ramach też kroku dziesiątego można powiedzieć, to jest gdzie na bieżąco ten rozrachunek realizujemy. Też modlitwa, medytacja, bardziej medytacja, mógłbym powiedzieć, taki rozpiska codzienna jest dla mnie dosyć istotna w codziennym trzeźwym życiu, żeby obserwować kondycję myśli, jakie mam, co przez nie przechodzi. Ja jakoś tak wierzę, a tu mamy różne drogi, że im bardziej świadomy jestem tego, co przez głowę mi przechodzi, tym łatwiej będzie mi się tego pozbyć. Ja Niełatwo to często zobaczyć, zwłaszcza w sytuacjach stresu, jakiegoś szału, jaki we mnie wzbiera, jakiegoś poczucia na przykład, że ktoś mnie, nie wiem, jakiś lęk przed tym, że ktoś mnie chce wykorzystać, może zakpić, w jakiś sposób zmanipulować mną. Też taki bardzo typowy przejaw u mnie lęku się w różnych sytuacjach przejawia. Bardzo znany dla mnie to jest smak. Musiałem się go uczyć w zasadzie od podstaw tutaj w A A, bo nie byłem w ogóle go świadomy. Znaczy, ja praktycznie od razu sięgałem do mechanizmów, co wstawić, żeby ten ktoś nie widział, że ja na przykład boję się czegoś, nie? Że jakąś moją słabość może zobaczyć. No więc nie było nigdy szansy, żeby się temu przyjrzeć. No a e, widzę i, i wszyscy przyjaciele w A za każdym razem mi pokazują, że no, trzeba się wpierw obnażyć z tego, nie? Żeby, żeby to było widać, żeby dopiero później móc o tym porozmawiać, zwłaszcza z kimś, żeby się podzielić. I to jest fajne, bo dzieli nas wspólny ból życia, wspólne rozwiązanie, e, rozwiązanie, które tu właśnie znalazłem też w tych, w tych pokojach. No i jeżeli działa, to warto przekazywać dalej. Okazuje się, że jak się tak dzieje, to, to jest to dodatkowa rakieta. Powiem jeszcze na koniec, bo już widzę, że czas mi się kończy, że też odkryłem, co to znaczy, czym się różni pomaganie od niesienia, jakby dzielenia się doświadczeniem, niesienia posłaniem. Nie? Ja mam też takie w sobie różne takie lęki, taki, w takim posmaku uzależnieniowym, nie? Że na przykład chcę, chcę, żeby ktoś się poczuł lepiej, chcę komuś pomóc, najlepiej to bym chciał za kogoś wytrzeźwieć, nie? No to tak nie działa, nie? Ale jeżeli druga strona jest tylko otwarta, nie? To niesamowite się cuda mogą dziać, co zresztą no tutaj te meetingi pewnie nie tylko mnie pokazują. I takich sam też doświadczyłem i to daje dużą nadzieję, bo, bo wciąż po tylu latach, wiecie, nie przychodzą takie dni, nie? Że jakaś kombinacja, nie? A może zrobię jakoś inaczej. I często się przypomina, no zaraz, to już się zdarzyło, nie? To się zdarzyło parę tygodni temu, miesięcy, nie? To jest znowu, znowu ten sam schemat, nie ma co się jemu poddawać, lepiej się poddać sile wyższej niż takim schematom z przeszłości, lepiej się poddać Bogu i, i zobaczyć, co tam jest. Tak jak ostatnio byłem na kajaku, już już tym zakończę. Wiem, że czas się skończył, nadużywam go. Jeszcze na tym powiem tylko, jak dla mnie siła wyższa jest dla mnie, ja nie miałem łatwo ze znalezieniem Boga. Byłem chyba ateistą, agnostykiem.
Dla mnie drogę znalazłem dzięki temu, że zauważyłem to ten punkt, punkt C, który jest czytany zaraz po krokach, nie? Że znajdę Boga, jeżeli tylko go szukam. I to było fajne, bo to dla mnie nie oznaczało, że muszę prosić, on mi tego nie spełnia, tylko go nie znalazłem. No to nie o to chodzi. Tylko wystarczy, że go szukam, tak jak kajakarz, który na przykład górski, on nie musi się wychylać i męczyć za bardzo wiosłami. Przede wszystkim musi wiedzieć, gdzie jest dobry nurt wody. Ona go już poniesie. Wystarczy, że się rozejrzy i, i, i wyszuka na tym, na tej tafli wody, jaki jest nurt. Więc staram się rozglądać, nie jest to łatwe, chyba praktyka zamieni życie i cieszę, że mogę znaleźć wskazówki na to, jak to robić. Dzięki bardzo, na tym skończę.
Dzięki, Darku.